Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Jak obiecałam, właśnie dzisiaj startuje rozdanie z okazji pięciuset subskrypcji na moim kanale. Wspominałam, że wygrają dwie osoby, mężczyzna i kobieta, także słowa dotrzymuję. Pokażę Wam zaraz, co będzie do zgarnięcia, ale najpierw zasady. Oczywiście musicie być subskrybentami, dać łapeczkę w górę pod tym filmem, mieć ukończone osiemnaście lat. No i w komentarzu oprócz biorę udział musicie napisać swoje imię, bo ja będę losowała przez system i jeżeli wylosuję komentarz i będzie tam na przykład Andrzej, to będę wiedziała, że wygrał mężczyzna i dostanie paczkę, która jest przeznaczona dla mężczyzny. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Niektórzy też mają różne nazwy na swoich e, kontach, e, więc żeby nie było niejasności, piszecie swoje imię. I teraz tak, rozdanie będzie do ósmego marca, czyli do e, niedzieli bodajże, do dwudziestej czwartej. W poniedziałek lub wtorek postaram się nagrać Wam wyniki. A więc tak, przechodzimy najpierw do pokazywania. Więc będzie to taki lizaczek piwo, Chupa Chups, e, czekolada M and M's oraz zdrapeczki za dwadzieścia złotych. Kasa w sejfie, dwa razy siódemeczka, dwa razy szalone dwadzieścia, dwa razy pensja, Happy siedem oraz kieszonkowa. To będzie dla mężczyzny, a dla dziewczyny, dla kobiety torebeczka. Nowa, oczywiście wszystko jest nowe. E, tutaj jeszcze jest zaklejone, taka torebeczka, myślę, że na jakąś randkę, do kina. Rozmiar idealny. A w tej torebeczce jeszcze mam dla Was, e, ona jest jeszcze tutaj z takim paseczkiem, z takim złotym łańcuszkiem. E, tutaj jeszcze chowa się czekoladka oraz e, taki chupa chups z gumą w środku, taki duży. No i do torebeczki albo do czegoś innego taki o piękny pomponik. Można sobie tutaj doczepić do torebeczki. Myślę, że ładnie się będzie komponowało. Także taka torebeczka z zawartością dla pani, dla kobiety, dla dziewczyny i zdrapeczki dla mężczyzny. Mam nadzieję, że będziecie licznie brać udział. System będzie losował. Oczywiście ja już się w karteczki nie bawię, bo szkoda papieru i mojego czasu. Także myślę, że to jest też sprawiedliwe. Osoby, które nie spełnią warunków, oczywiście nie biorą e, udziału w losowaniu. Także co? Jak już wszystko jasne, trzymam mocno za Was kciuki, czekam na Wasze komentarze, Wasze imiona i poniedziałek, wtorek widzimy się na wynikach, czyli to będzie dziewiątego bądź dziesiątego marca. Trzymajcie się ciepło, do następnego filmiku, buziaki, pa pa!